Dwie trzecie trenerów metody Transforming Communication mieszka w Polsce.
People, uh, trainers, transforming communication, and they are at the same time from Poland.
Choć na tym kursie byli ludzie również z Finlandii.
No tak.
Metoda jest w ogóle niesamowita, to były, metoda wkracza do Europy, można powiedzieć, że na szeroką skalę wkracza do Europy przez Polskę.
Mhm.
A polega na,
We might say that this methodology is coming into the into the Europe
najkrócej mówiąc, na wzajemnym budowaniu.
Mhm.
on the wider perspective through Poland.
Czyli postrzeganiu konfliktów jako okazji, żeby rozbudować relacje, czy to między ludźmi, czy to między biznesami, nawet największe korporacje, kiedy zawierają kontrakty, to negocjują je ludzie.
So we use perceive conflicts as a way to enrich relationship.
Mhm.
Więc ja upatruję w tym ogromną szansę.
Czy to są preteksty do rozwoju?
So I
Tak.
Jakkolwiek te
see
To
konflikty były
uh,
może nawet
trudne.
very big chance in that attitude
są powody do rozwoju też często.
Czyli nie przeszkody, tylko powody.
Bo dobre roz... Tak, dobre, dobre rozwiązanie konfliktu może zbudować fantastyczną relację.
So the conflict is a way to grow up, to grow and develop.
Jeżeli obie strony są zadowolone z tego rozwiązania, to to jest okazja, żeby wspólnie robić następne fajne rzeczy.
Both sides are pleased with the solution.
I czekać na konflikty, bo z nich się rodzi coś nowego.